Jest Pani absolwentką ASP w Krakowie, też Pani rysuje na co dzień, prawda? I nie tylko anime, tak? Mangę. W ogóle tak zaczynając, czym się różni właściwie rysunek mangi od takiego zwykłego rysunku? To jest jakaś inna technika, linia jest inaczej poprowadzona, czy jak to wygląda?
Manga to jest po prostu tradycyjnie komiks japoński. Czyli jak w Japonii mangaka, czyli właśnie po prostu rysownik będzie tworzył komiksy, to na pewno będą to po prostu mangi. Natomiast no na pewno można je bardziej porównać do takiego rysunku komiksowego, czyli bardziej linearnego, z większymi skrótami, no ale różni się niż taki komiks europejski. Na pewno jest też to, że manga tradycyjnie jest czarno-biała i zostają przy tej czerni i bieli. W Europie czy w Ameryce, no to jak tylko była możliwość, to od razu idzie kolor. Natomiast ja bardziej tworzyłam tak naprawdę takie krótsze komiksy do różnych kolektywów czy jakichś zinów komiksowych. No i tam często się pojawia, jakby to nie jest tak, może jakoś tak stricte manga, ale no ma takie naleciałości mangowe na pewno.
Mhm. A jeśli chodzi o samą technikę, to ona jak to wygląda? W sensie, jak zachęcić na przykład dzieci, tak jak Pani dzisiaj, do tego, żeby jednak zainteresowały się tą mangą?
Przede wszystkim czytać i oglądać. Oglądać to oczywiście w tym wypadku anime, czyli animację japońską. Czytać mangi można też pożyczać, można czytać w internecie, żeby nie kupować tak dużo. I wydaje mi się, że większość osób, które zaczynają gdzieś z komiksem, to potem jednak zaczynają się tym interesować. Tylko nie zawsze ma się z tym styczność. Ja jako dziecko nie miałam, bo nie miałam jakichś znajomych, którzy czytają mangi i czasami na ten pomysł się samemu nie wpadnie. A no jest to no, taka bardzo dobra do przyswojenia forma, bo i możemy wizualnie zobaczyć bohaterów, to co się dzieje, no i oczywiście czytać tekst, więc wydaje mi się, że dobrze się śledzi tę historię. Nawet jeżeli ktoś nie jest fanem książek, to może właśnie zdecydowanie pójść w komiks.
A skąd się w takim razie to u Pani wzięło? Przygoda z mangą.
Ja na pewno zawsze interesowałam się po prostu rysunkiem narracyjnym, czyli takim, który jakoś opowiada historię. I tak naprawdę to więcej robi ilustracji, też czasami rysunków, które pomimo, że nie są do żadnego tekstu, są po prostu ilustracją, widać, że do jakiejś tam historii. Więc bardzo łatwo jest to, znaczy bardzo łatwo, <laughs> chwilę zajmuje czasu, ale łatwo jest to tak naprawdę właśnie w historię jakąś zamienić. Kolejnym krokiem, myślę, że od komiksu jest, takim dużym krokiem jest animacja i animacją też się chwilę zajmowałam. Jest bardzo trudna, <laughs> więc robiłam na pewno film animowany, czyli znowu mamy tę historię, która no w tym wypadku jest, no porusza się, prawda? Mamy jednak obraz w ruchu. No i no mój film animowany, tam, który robiłam jako dyplom na Akademii, był inspirowany właśnie komiksem i trochę Japonią.
A co pani zaproponuje na dzisiejszych zajęciach młodzieży?
Dzisiaj będziemy projektowali swoje własne mangowe alter ego.
Czyli no przede wszystkim projektowanie bohatera, bo na sam komiks na pewno nie zdążymy, nie ma aż tyle czasu, ale żeby porysować i zastanowić się, tutaj jeżeli ktoś będzie miał pomysł na własnego bohatera, to też bardzo fajnie, ale można jakby pokazać siebie, jakbyśmy wyglądali właśnie w komiksie, z jakimś charakterystycznym strojem, gadżetami, no i właśnie przerobić siebie na ten taki rysunek bardziej mangowy.
A pani tworzy